Cztery krople jak wielkim celebrytom.
To się tak nagrzał, że jak woda teraz jest. Każde przechylenie to...
Zależy jak się trafi.
No... Bo jak się nagrzeje, to już płynny jest całkiem, nie?
No wiem, wiem. No.
Dobra, masz tu na końcu.
Dobra, dzięki.
Proszę.
Siemano, z tej strony Czerwony Pingwin. Jak widzicie, jesteśmy pod lokalem Spoko Loco. Dzisiaj jakieś siedem albo sześć stopni Celsjusza. Będę ja sobie numer siedem z nowym sosem. Wziąłem Killer Burrito. Kropli tyle co cała reszta. Myślę, że będzie przyjemnie i smacznie, bo naprawdę lubię te burrito. A, i chciałbym powiedzieć, że przechodzę jeszcze na nową platformę, więc poszukajcie mnie, na pewno mnie znajdziecie. Co, co jemy tego pysznego potworka, nie? Mm. A. Nie powinienem tego mówić, wydawały mi się kiedyś większe.
Większa?
No.
To może też od ręki, wiesz?
Może. Mm.
Ale różnica może być tam w dwudziestu gramach, nie? Maksymalnie. Ostatnio sprawdzaliśmy, taka różnica tam w dwudziestu gramach.
Mm. Ale powiem Ci, w smaku, no nie wiem, czemu to się tak dobrze komponuje.
No.
Ile milionów?
sześć i cztery.
sześć i cztery. Bardzo pyszne. Mm. Kiedyś muszę przyjechać może na szóstkę, bo jest inaczej robiona. Mm. Naprawdę to się przyjemnie je. A, udało mi się w ogóle wynegocjować e, burgera od Łukasza Demona na jeden dzień później, <clears throat> bo promocja trwa do dzisiaj.
Tylko że ja mam dzisiaj jeszcze Warszawski Festiwal Piwa. Mm. Ale mam wrażenie, że jem jakby tam w ogóle, wiesz, ketchup był. Tam nic nie dałeś, kurwa. Mm. Ach. Naprawdę dobre burrito. I mi nie płacą, ani mnie nie sponsorują. Mm. Mm. Powiem ci, że tak czuć, że troszeczkę na, na żołądek schodzi takie ciepełko. Takim, no. Tak. Mm. No, a kiedyś wpadło tylko pięć sztuk. Ach, naprawdę pyszne.
Nic nie widać.
Nie, no co ty, katar mi się robi. Katar mi się robi pod nosem teraz. Mm. Mm. Jakie to jest pyszne. Killer. Zjedzony w całości. Odczekamy te parę minut. Chociaż myślę, że do przyspieszenia albo do wycięcia. Bo tu się raczej nic nie wydarzy. Przy tej temperaturze i przy tej pogodzie, no przetarłbym tylko nos. Ale tak, mega pysznie, nie? W ciemno mogę polecić. Jedno z lepszych dań, jakie jem na ekstrakcie. No. I pamiętajcie o innej platformie. Tam się pojawia. I będą materiały, których normalnie nie, nie będzie tutaj. I po, i po killerze.
A, żeby nie było. Standardowo jak u mnie. Jakby coś, to łapka dla zasięgów. Szukajcie mnie gdzie indziej i widzimy się następnym razem. Takie przycięcie, jakby się coś wydarzyło. No, dochodzimy do jedenastu minut. Naprawdę pysznie. I spodziewajcie się teraz burgera od Łukasza Demona, którego pozdrawiam. Mam akurat okazję spróbować jego burgera w ostatnim rzucie na taśmę, bo trwał przez miesiąc. Nic, pozdrawiam wszystkich, na razie. Trzymajcie się.